Trzeba zacząć jakoś tak, żeby było wiadomo, że zaczynam. I za dużo, wiesz, rzeczy chcę powiedzieć, a jak mówię, to o tym nie myślę. Dobrze powiedziałem? Dobrze. Nie słuchasz mnie, nie musisz. Pomimo wielu... Powiedziałem coś nieskładnie. Ty, jak patrzę, ale ja patrzę tam, nagrywam, później patrzę tu, to mam takie czarne kółko na środku. No, najwyżej tam coś posklejasz.
Najbardziej ręce, jaki słyszałem.